W sobotę 1 marca PTTK Husaria Koło Wojskowe Czarne zorganizowała dla dzieci i młodzieży 35. edycję biegów na orientację. W ten sposób uczczono kolejną rocznicę wyzwolenia Czarnego spod okupacji niemieckiej. Młodzież zgromadzona w klubie batalionowym w celu rejestracji drużyn pochodziła z kilku szkół gminy Czarne. O samych zawodach szerzej opowiedział nam prezes Husarii pan Wiesław Kasprzak.
Sponsorem nagród oraz współorganizatorem jest burmistrz miasta i gminy Czarne oraz dowódca jednostki wojskowej 4850, jak również dowódca garnizonu jest komandorem. W tej imprezie na dzień dzisiejszy w tych biegach bierze udział 85 dzieci ze szkół całej gminy. Są to dzieci ze szkoły w Czarnym, Krzemieniewie oraz w Wyczechach. Te zawody są organizowane w dwóch kategoriach. Jest to kategoria juniorów oraz kategoria seniorów. Juniorzy mają dystans do przebiegnięcia 3 km, natomiast juniorzy biegną na dystansie kilometrów 5. Po zakończeniu tych zawodów będzie tradycyjnie grochówka wojskowa dla wszystkich dzieci oraz pieczywo i na samym końcu zostaną rozdane nagrody, które zostały ufundowane przez Urząd Miasta i Gminy w Czarnem.
Jako budowniczy dzisiejszych tras w 35. biegu na orientację chciałbym poinformować, że te trasy to są w dwóch kategoriach. Kategoria juniorów i kategoria seniorów. Jest to trasa średnio przebieżna, w większości po lesie, po duktach leśnych. Dla juniorów, w których występuje 22 drużyny, trzyosobowe, jest to trasa w granicach 3 do 5 kilometrów. Czas na pokonanie tej trasy 30 minut. Dla starszej grupy seniorów trasa od 5 do 8 kilometrów, czas do pokonania 40 minut. Stopień trudności, no, tak jak wspomniałem wcześniej, jest to średnio przebieżna, czyli wielkich utrudnień nie ma, warunki zimowe nie występują, także wszyscy uczestnicy powinni spokojnie dobiec, zaliczyć punkty i wrócić z powrotem wyznaczone. Generalnie rzecz biorąc, razem z opiekunami w granicach 120 osób bierze udział w dzisiejszej zabawie, w tych dzisiejszych biegach na orientację. 22 drużyny juniorów i 11 drużyn seniorów. Zakończenie mamy wojskową grochówką, a w międzyczasie rozdamy suweniry dla najlepszych drużyn z poszczególnych kategoriach wiekowych, a zarazem jako sponsor dzisiejszego biegu dowódca 52 Batalionu Remontowego, pan pułkownik Milewski, Fundował ryngrafy. Te ryngrafy otrzymają szkoły, poszczególne szkoły. Z kolei pan burmistrz zafundował nam właśnie tą grochówkę wojskową i te suweniry, które zostaną rozdane najlepszym uczestnikom.
Oficjalnego ogłoszenia wyników i wręczenia nagród dokonano w sali widowiskowej klubu batalionowego.
Zaczniemy od pierwszych miejsc i od grupy starszej. Pierwsze miejsce. Drużyna numer 57 Wiarusy ukończyła z czasem 72 minuty. Wiarusy są? To jest dyplom. Kto jest kapitanem? Wyższy to proszę, to dyplom. Gratulacje. Pierwsze miejsce, i tu się komplikacja zrobiła w grupie juniorów, zajęły dwie drużyny. I pierwsza, jedna, znaczy dwie pierwsze ex aequo. Tygryski i czego? Gladiator czy Gladiator MT2. O. Kto jest kapitanem drużyny? Proszę bardzo, gratuluję. Dyplom, gratuluję. W kategorii seniorów drugie miejsce drużyna no, na czasie z nazwą Majdan, numer 28. Gratuluję, gratuluję. Wybierzcie sobie z tych nagród, które tu zostały. W juniorach skomplikowała się sytuacja, bo dwa drugie miejsca są ex aequo. Cytrynki i snajperki. Zapraszam. Snajperki, kto jest kapitanem? Proszę bardzo, gratuluję. I to proszę dyplomik. I trzecie miejsce w kategorii seniorów Drozdy, drużyna numer 22. Gratuluję, gratuluję. I ostatnia, trzecia drużyna, a to już jest w sumie piąta, w juniorach drużyna 52, Krzemień. Proszę dla ciebie, rozumiesz, gratuluję, dlatego, że za cierpliwość dostajesz latarkę, a dla was, dla tych, których nie ma i dla ciebie po jednym tym. Wyróżnienie dowódcy 52. Batalionu Remontowego dla najlepszej drużyny w 35. biegu na orientację w rocznicę wyzwolenia Czarnego, Czarne, 1 marzec 2014.
Tabliczki okolicznościowe ufundowane przez dowódcę 52. Batalionu Remontowego Ziemi Człuchowskiej organizatorzy złożyli na ręce opiekunów grup z poszczególnych szkół.